Zarówno uczestnicy 10. Światowej Konferencji na temat komputerów w edukacji, jak i 10. Krajowej Konferencji Informatyka w Edukacji z dużym zainteresowaniem przyjęli otwarte lekcje z udziałem uczniów z Wrześni. Jak się później okazało, warsztaty przygotowane przez nauczycieli Samorządowej Szkoły Podstawowej nr 6 pod kierunkiem dyrektora szkoły Dariusza Andrzejewskiego znakomicie korespondowały z wystąpieniem amerykańskich nauczycielek w drugim dniu konferencji krajowej, które między innymi mówiły o iPadach jako znakomitym mobilnym urządzeniu wspomagającym nauczanie. Zajęcia prowadzone metodą projektu przyniosły niezwykle interesujące efekty i potwierdziły, że uczniowie czwartej klasy świetnie sobie poradzili ze zdobyciem potrzebnych informacji, ich selekcją i twórczym wykorzystaniem oraz wykazali umiejętności pracy w grupie. Na uznanie zasługuje również artystyczny przerywnik podczas przerwy. Uczniowie umilali uczestnikom konferencji czas, śpiewając piosenki. Był to niespodziewany i niezwykle sympatyczny akcent konferencyjny.
Kim zostanę, Gdy dorosnę, prześladuje mnie ta myśl. Na ulicy, w domu, w szkole i po nocach mi się śni. Europa mych polach, prawdziwy wielki świat. Co zrobić, czego dokonać, by usłyszeć głośne a? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. Piosenkarką będę może, mam szalenie mocny głos. Kiedy śpiewam, to zagłuszam odgłos końskich trąb. Moje solo wciska glebę, ja mam power, ja mam sens. Trzecie miejsce w Sochaczewie, do kariery pierwszy krok. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. Не случайно мое имя вслух произнесет. Пульс стучит, что все же помнит. А завтра я фонари правый дождь. Мой нежный мальчик, ты прости меня за небу прочь. И пусть сквозь слезы прошептала тихое прощай. Не забывай, не забывай. Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог, что босиком, не жалея ног, сердце его тебе в твоих руках, не потеряй его и не сломай, что мне ты. Вдоль ночных дорог, пепел любви в руках сбив, ноги в кровь, пульс его тебе в твоих глазах, не потеряй его и не сломай.